Dobra ekipo, z racji tego, że ktoś musi zostać pilnować skrzynek z prowiantem, by nam leśne zwierzaki nie wypiły, to ja proponuję, byście weszli, załatwili co trzeba, a ja będę stał na straży. Jesiu, nie próbuj nas wkręcać, po pierwsze ty jesteś głównym bohaterem, więc musisz tam wejść, a po drugie ciekaw jestem, co dla nas zostanie, jak ciebie zostawimy na straży gorzały. W porównaniu ze mną to jesteście za przeproszeniem dupy, a nie alkoholicy. Ja po prostu mam swoje naturalne potrzeby i bardzo proszę je szanować. Josiu, ja ci bardzo proszę, weź ty chodź z nami, a zwłaszcza ze mną, bo ja się boję som nosem z tym psychopatą pracować. On się dziwno jakoś no mnie wpatruje, on coś planuje, Dżorgosłowie ratuj, boję się. Samosik durniu, przestań ojczeć, bo stracę cierpliwość, przecież ten psychol jest dobry, jest po naszej stronie, kocha zwierzęta, kocha małe dzieci. Kocha Mannę Grodzką. Dobra Szewczyk, masz zakaz zbliżania się do górala na odległość rzutu butelką gorzały. W tym serialu to czasami przydałaby się jakaś cenzura. Oj Jesiu, już nie wspominaj, bo tu nawet normalnie przeklinać nie wolno, ciągle jakieś pipczenia. Nie wspominaj o pipczeniach. Co prawda nie ma już z nami Wrzoda, bo on grasuje teraz w Holandii, ale psychol to zawsze psychol i trzeba być ostrożnym. No tak, wszystko fajnie, jak zwykle sobie pieprzymy o wszystkim i o niczym, ale ktoś musi zostać z owieczką, no a jak się Krakusiowi znowu zachce pójść w krzaki? O nie, nie ma mowy, nie tym razem, mój zwiśnięty wujku, ja już jestem duża, mam 10 miesiączek i chcę iść na akcję. Ja nigdy nie miałem nawet tygodniówki. Dobra, mam już dość tych konwersacji na poziomie syjamskiej wódki. Macie jakieś ostatnie słowa, zanim wyruszymy na spotkanie z przeznaczeniem? Chciałbym pozdrowić Hannibala, ale dobra, idziemy, bo taśma leci, a ja muszę się w końcu napić. Grzesiu, weź ty se butelkę na drogę. No i widzicie, jaki mądry psychol, bierzcie z niego przykład. Lizos, Lizos, jak ja nienawidzę Lizosów. Widzę, że ty też nie lubisz konkurencji, Samosiku. Czekajcie, czekajcie, ja też gram w tym serialu, tak, mam prawo chyba mieć jakąś kwestię i coś powiedzieć. No skoro już musisz przedłużać tą scenę, to mów. Coś.
Już mi lepiej, teraz to sobie możecie pierdolić. Dobra panowie i jedna panienko, sprawa wygląda następująco. Mamy przed sobą jedną dużą salę i jeden duży pokój, znaczy komnatę, by klimatyczniej brzmiało. No to super, nie trzeba będzie schodzić głębiej. No tak, tylko to wygląda zbyt pięknie, żeby było prawdziwe. Nie Czesiu, to ty po prostu za dużo wypiłeś. Nie znasz skali, więc się nie udzielaj z wismenie. Będzie mi amator mówił, po ilu butelkach zaczynam się cieszyć życiem. Josiek, nie martw się o ich rozwolę moją ciupaską. Jak się tylko pokorzo to kim prasnę, że już więcej na żaden casting nie pójdę. Mam lepszy pomysł. No niesamowite, cóż to za oryginalna, nietuzinkowa idea narodziła się w twojej chorej głowie. Oj Grzesiu, nie pochlebiaj mi, ja na razie to staram się tylko być psycholem, a zachorować to mam nadzieję z czasem. Dżergosławie, może niech nasz nowy przyjaciel pójdzie przodem się wykazać. Ło, wyczuwam knucie, szczwane knucie. Myślę, że wiele się u was mogę nauczyć. Dobra, to niech nasz bardziej psychiczny kolega wykaże się czymś, co na pewno zaskoczy naszych widzów. Tylko wujciu uważaj, pamiętaj, obiecałeś mi pokazać swoją własną kolekcję DVD z teletubisiami pod tytułem Co kryje torebka Tinkiego Inkiego. Tylko dla dorosłych. Pięknie, może ja też zacznę puszczać jej horrory na telewizorni i od razu szacunek u dziecka zdobędę, ledwo się pokazał już dziewuchę demoralizuje. Mięso, mięso. Wreszcie się najemy panowie, już dawno nie czułem, jak świeże ludzkie mięso spływa mi po kościach. Haha, udało mi się zlokalizować wroga. Różnica między debilem a psycholem jest moim następnym przedmiotem do analizy. Dlatego muszę się napić, a wy przystąpcie do rozróby. Nie mamy mowy, wychodzimy i robimy strajk. Co, strajk? W dupach wam się poprzewracało? O głowy nie, to ja nawet pytam, bo nie ma w nich nic do przewracania. A może ja tak zacznę strajkować, że średnia datku na alkohol spadła z 3 zł do 2,40? Jesteś głównym heroesem, no to Czesiu zapierdalaj. Nikt tu nie szanuje mojego zawodu i powołania. Każą mi wykonywać prace niezwiązane z moim życiem. Rzucę chyba ten serial, bo na co mi to? Oj Grzesiu, nie łam się, a zasiłek energetyczny? Jak to, a cóż to za zapomoga i dlaczego ja nic o niej nie wiem? Za jakąkolwiek pracę, choćby to było wyrzucenie butelki do segregatora, pijak i menel dostaje napoje motywujące do dalszego wysiłku. Nożku, wadzi zas japie, ole dlaczego nikt mi nie mówił, a taśma to leci.
Piękna ustawka, jak za starych dobrych czasów po meczach Legii. Łora Juśku, jaki wielki olbrzym. O, jaki głupi głupek, olbrzym z zasady jest wielki. Niech podejdzie wybraniec. Co się tak na mnie gapicie, ja jestem głównym heroesem, a nie żadnym tam wyprańcem. Słuchaj no panie olbrzymie, weź pan tych pajaców, oni mają mózgi bardziej wyprane ode mnie. Nie, wyzwanie musi podjąć tylko ten, kto ma najmocniejszą głowę. Mam nadzieję, że chodzi o tą moją ulubioną, przenośnię. Pokonaliście moich sługusów, teraz ty pójdź za mną. Drużyno, gdybym nie wrócił. Tak wiemy, to serial się skończy i wszystkim odwiedzającym YouTube będzie się żyło lepiej. Nie no to wiadomo, ale ja nie o tym. Nie martw się Dżergosławi, nie pozwolimy, by gorzała się zmarnowała. Nie do cholery, jakbym nie wrócił w ciągu godziny, to znaczy, że impreza jest zajebista i możecie wpadać na krzywy ryj. Już idę, mój nowy pijący przyjacielu. Jakimże to cudownym napojem mnie uraczysz? Najpierw rzeknij mi, po co tu przybyłeś. Przybyłem tu po to, żeby... Aby... Ekhem. No w sumie. W moim podeszłym wieku jak człowiek pije, to trochę już zapomina. Ale chyba chodziło o to, że mam się tu czegoś dowiedzieć. Tak, mam się dowiedzieć, gdzie są artefakty, dzięki którym mogę zniszczyć plagę niealkoholików i innych szatanów. Nie ma ich tutaj, ale mogę powiedzieć ci, gdzie są pod jednym warunkiem. Musisz wygrać ze mną pijacki pojedynek.
Cóż za piękna idea sportowa, właśnie na takie zawody mógłbym pojechać na igrzyska do Londynu. Przegrany to ten, który już nie może, a wygrywa ten, kto stoi. Mam tu najmocniejsze trunki świata. A rozumiem, a czy przypadkiem ten twój świat to nie są te obesrane do sufitu ruiny poniemieckiego bunkra? No szajse, wiedziałem, że ktoś się wreszcie zorientuje, w jak porządnym budynku ja zamieszkuję. Powinieneś najpierw zadzwonić do ekipy szambonurków, by ci te twoje szajse wypompowała. Mam szczerą nadzieję, że twoja woda jest zimna, bo w bunkrze, który nie był wietrzony od czasu II wojny światowej, może być gorzej niż na wojnie. Myślicie, że powinniśmy iść już na tę imprezę? A i tam, wiadomo co oni tam piją, jakieś przemocarne trunki, głowy nam jeszcze eksplodują i jak po czymś takim będziesz leczył kaca? Poza tym mamy tu dżorgosiową gorzołę. Ja poproszę z lodem. A ja bez loda. Jeszcze czego gówniaro, ile ty masz latek? A ty wuju ile masz lat? 22. Chyba podstawówki. No co za gówniara, w ogóle się nie zmieniła od zeszłego sezonu. Cisza, teraz coś czuję, że niedługo zacznie się finał odcinka. Tak, na pewno jak zwykle epicki. No dobra, nie poddam się tak łatwo, ty polnisze pijaken. Nie będzie mi tu Volksdeutsche wódkę Germaniu, gardełko ci zmiękło ty Niemcze. To będzie moja najmocniejsza woda. Poczekaj, zaraz no przyniosę. Słuchajcie, nie widzieliście tego spaślaka, co mieszka w tym poniemieckim bunkierku? Miał mi przynieść swój najmocniejszy alkohol, ale najpierw podał jakąś przystawkę, jak wypiłem to rozpłakał się i zniknął.